Aż wreszcie, po wielu latach, dotarli do Jerozolimy. Zobaczyli najpierw z daleka piękną, bielejącą murami świątynię na górze postawioną. Potem mury Jerozolimy, którymi była stolica opasana. Ale oni widzieli już piękniejsze i większe miasta niż to. Byli ciekawi tego życia, które w nim się toczy, tych zwyczajów, które w nim panują. Nagle król spostrzegł, że jego gwiazda gasła szybko. Zaniepokoił się. Nie wiedział, co to znaczy.
Jak to? Więc i tutaj istnieje kara śmierci, i to najokrutniejsza kara śmierci przez ukrzyżowanie w krainie rządzonej przez Króla Miłości? Jezus Nazarejski, Król Żydowski. To niemożliwe. To nie może być On. To nie mój król.
Gdy odczytywał to ogłoszenie, napisane w kilku językach, nagle odkrył z całym przerażeniem, że człowiek, którego tablica zapowiada, to jest ten, do którego on wędrował przez tyle lat. On, gdzie teraz skazany na śmierć, wciąż jeszcze nie rozumiał, wciąż był tak przerażony, że pojąć nawet nie mógł do końca sensu tego, co przeczytał. I wtedy król zobaczył dokładnie jego twarz, zalaną potem i krwią. Z najwyższym wzruszeniem wyczytał z oczu Jezusa, że On wie o wszystkim, o całej długiej drodze, jaką odbył do Niego, o tym, co przeszedł w tych długich latach wędrówki, że to przyjmuje jako największy dar, dar ważniejszy niż tysiące najpiękniejszych rubinów świata.
To wszystko trwało tylko moment, ale przepełniła go taka radość z tego spotkania z Jezusem, że serce mu pękło ze szczęścia.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, cokolwiek uczyniłeś jednemu z najmniejszych tych braci, mnie uczyniłeś.
Musimy pochować jego ciało, ale nie możemy zapomnieć o nim.
Ojcze, dokąd teraz się udamy?
Wrócimy do domu, do naszej ojczyzny. Tam z pewnością znajdziemy wiele osób, które potrzebują pomocy.
Każdy z nas zna opowieść o trzech mędrcach wschodu, zwanych też Trzema królami, którzy zobaczywszy gwiazdę, podążali za nią do Betlejem, ażeby złożyć swe dary u Dzieciątka Jezus. Teraz poznaliście historię czwartego króla, który też poszedł śladem owej cudownej gwiazdy, lecz nie stanął wraz z braćmi przed obliczem Dzieciątka. Skąd ja ją znam? Towarzyszyłam memu władcy w jego wieloletnich poszukiwaniach. Zawdzięczam mu życie. Wyruszyłam jako dziecko. Nie rozumiałam wtedy, dlaczego opuszczamy pałac. Jestem już stara i mam tylko jedno marzenie. Powtórne spotkanie z Jezusem. Czy spojrzy na mnie z taką samą miłością, jak na czwartego króla?
W starych domach już ogień się pali, na choinkach skrzą się lampiony, a ty patrzysz jak niebem wędruje srebrna gwiazda ze srebrnym welonem. W starych domach już pachną pierniki, dzieciom rosną skrzydła u ramion.
Sanie dzwonią dzwonkami u progu. Może to już nadjeżdża Mikołaj. A za oknem kolędy śnieg śpiewa, płatek z płatkiem dzieli się opłatkiem, sople lodu jak harfy zimowe przygrywają cichutko do taktu. A za oknem kolędy śnieg śpiewa, płatek z płatkiem dzieli się opłatkiem, sople lodu jak harfy zimowe przygrywają cichutko do taktu. Całe niebo w gwieździstej topieli. W każdym domu stajenka już łubek. Jeszcze chwila i anioł obwieści: Jezus Chrystus, Syn Boży, się rodzi. A za oknem kolędy śnieg śpiewa, płatek z płatkiem dzieli się opłatkiem, sople lodu jak harfy zimowe przygrywają cichutko do taktu. A za oknem kolędy śnieg śpiewa, płatek z płatkiem dzieli się opłatkiem, sople lodu jak harfy zimowe przygrywają cichutko do taktu. A za oknem kolędy śnieg śpiewa, płatek z płatkiem dzieli się opłatkiem, sople lodu jak harfy zimowe przygrywają cichutko do taktu. Idą święta, idą, idą, idą święta. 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 A za oknem kolędy śnieg śpiewa, płatek z płatkiem dzieli się opłatkiem, sople lodu jak harfy zimowe przygrywają cichutko do taktu. A za oknem kolędy śnieg śpiewa, płatek z płatkiem dzieli się opłatkiem, sople lodu jak harfy zimowe przygrywają, przygrywają, przygrywają. Cichutko do taktu.
Gorące oklaski, proszę Państwa. Wspaniałe przedstawienie. Piękne, wzruszające i pouczające. Dziękujemy bardzo młodzieży z Zespołu Szkół w Blizanowie. Zapraszam orkiestrę koncertową do zajmowania miejsc.